Witaj, jeśli potrzebujesz takie oto naczynie żaroodporne z grillem, to do końca maja w Betterware mamy niesamowitą promocję. Jeśli zaprosisz swojego jednego znajomego bądź znajomą do współpracy, otrzymasz takie naczynie za jedyne pięć złotych. Co jeszcze oprócz tego wyjątkowego? Pierwszy raz w historii Betterware wpisowe za jedyne zero złotych. Za jedyne yy, zero złotych. Więc nie czekaj, rejestruj się, zapraszam serdecznie do klubu Betterware. Tylko w maju takie fantastyczne nowości. A jakie? Ojej, <gasps> ale nie wszystkie naraz! <laughs> No, to jest pojemnik, którym możesz zanieść obiad swojemu mężowi lub zapakować je dziecku. Oprócz tego możesz funkcjonalnie fajnie je wykorzystać. Jest fajne i funkcjonalne do przeniesienia. Możesz je używać w komplecie, a możesz pojedynczo. Zbliża się sezon owoców, więc y, można sobie te owoce w świetny sposób umyć. A tutaj mamy takie specjalne siteczko, które pozwoli Ci odcedzić właśnie od wody. Oprócz tego, jeśli planujesz mieć kwiaty blisko siebie przez całe lato, warto zakupić właśnie takie doniczki w Betterware, które są bardzo ozdobne i myślę, że Twoje kwiaty będą w nich wyglądały bardzo pięknie. W różnych rozmiarach są. Oprócz tego taki kwiatkowy, jak już nawiązaliśmy do kwiatów, yy, kwiatkowy fajny pojemnik do mikrofalówki. Tutaj ma otworki, więc na pewno mo- można to używać do mikrofalówki. Oprócz tego, jeśli lubisz sprzątać, a jeśli nawet nie lubisz, to myślę, że ten zestaw ułatwi Ci szybkie posprzątanie. No właśnie, a tutaj coś, co, co naprawdę... <laughs> Nie, z kijem do Was nie idę, ale tak naprawdę to tu jest nowy mop, który można użyć oczywiście do mycia podłóg. Można użyć też do mycia okien, jeśli mamy duże powierzchnie, a jak nie, to mamy takie właśnie malutkie zestawy, gdzie mamy mopik specjalnie do mycia płytek czy właśnie okien. A tutaj takie drobne gadżeciki. Jeśli chciałbyś i lubisz jeść pizzę, to polecam Ci taki nożyk właśnie, który jest bardzo funkcjonalny. Oprócz tego z tego zestawu mamy też świetną obieraczkę, która oprócz tego ma taki właśnie nożyk, który możemy użyć do różnych sałatek. Tutaj jest pojemniczek, tylko zaraz, żebym mogła go <laughs> otworzyć.
Oprócz tego, nie, to nie jest żyletka do golenia, ale to jest nożyk do obierania. E, szczególnie takich warzyw, które są bardzo długie, <laughs> na przykład ogórki. Ale jeśli ktoś będzie potrzebował obrać na przykład ziemniaczki, to też myślę, że bardzo fajny przyrząd. Jeśli ktoś jest wielbicielem czosnku, ja na przykład jestem, to tu jest wspaniały przyrząd, który pozwoli Ci ten czosnek w świetny sposób rozdrobnić w nowym kolorze. No i oprócz tego możemy sobie, jeśli ktoś woli tradycyjny sposób rozdrabniania czosnku, to mamy taki inny przyrząd do czosnku, do wyboru. Jeśli ktoś lubi napoje chłodzące, szczególnie w upalne dni, to można sobie użyć właśnie naszego otwieracza. Moc drobiazgów, a coś dla nas, dla ochłody, lubimy zjeść lody. A więc jeśli chcesz nie mieć problemów w nałożeniu lodów, polecamy Ci łyżkę z Betterware. Funkcjonalna. No i oczywiście na koniec chciałabym Wam pokazać jeszcze jedną z doniczek, bardzo fajną, z podstawką, która może ozdobić razem z kwiatami Twój parapet. Pozdrawiam Cię serdecznie i zapraszam Cię do katalogu Betterware, gdzie znajdziesz więcej produktów naszych i szerszą ofertę. Pozdrawiam serdecznie, Daria Hołubowicz.